Uwagę. Otwieram 78. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Brochów 28 grudnia 2023 roku. Chciałem przywitać przybyłego na dzisiejszą sesję pana wójta Piotra Szymańskiego, panią skarbnik Hannę Wawrzyn, pracowników Urzędu Gminy i wszystkich radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Pozwolę sobie przeczytać proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie obrad, przywitanie obecnych i stwierdzenie kworum. Punkt drugi, przyjęcie proponowanego porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwał. Punkt 3a, podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2023. Punkt 3b, podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie pomocy finansowej dla powiatu sochaczewskiego. Punkt czwarty, zamknięcie obrad sesji. Czy ktoś z Państwa do przedstawionego przeze mnie porządku obrad chce wnieść jakieś zmiany, czy ma uwagi? Jeśli nie widzę, to proszę o przystąpienie do przegłosowania przedstawionego porządku. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 14. Za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż porządek został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego. Punkt 3a. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2023. Proszę o przedstawienie uchwały przez panią skarbnik Hannę Wawrzyn.
Uchwała Rady Gminy Brochów zmieniająca uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2023. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Gminy Brochów na rok 2023 nr 60/339/2022 Rady Gminy Brochów z dnia 9 grudnia 2022 roku wprowadza się następujące zmiany. Zmniejsza się dochody budżetu o kwotę 3600 zł. Plan dochodów budżetu Gminy Brochów ogółem wynosi 32 527 655 zł 6 groszy. Dochody bieżące zmniejsza się o kwotę 3600 do kwoty 24 574 288 zł 51 groszy. Zmiany w dochodach budżetu obejmują zmiany dochodów bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 1 do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody budżetu Gminy Brochów na 2023 rok. Ustęp drugi. Zwiększa się wydatki budżetu o kwotę 55 854 zł 1 grosz i zmniejsza o kwotę 59 454 zł 1 grosz. Plan wydatków budżetu gminy Brochów ogółem wynosi 34 910 639 zł 6 groszy. Wydatki bieżące zwiększa się o kwotę 59 454 zł 1 grosz i zmniejsza o kwotę 46 358 zł 29 groszy do kwoty 24 827 520 zł 52 grosze. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 9495 zł 72 grosze do kwoty 10 083 118 zł 54 grosze. Zmiany w wydatkach budżetu obejmują zmiany planu wydatków bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 2 do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki bieżące i majątkowe budżetu gminy Brochów na 2023 rok. Paragraf drugi. Dokonuje się zmian wysokości dotacji celowych dla podmiotów zaliczanych i niezaliczanych do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 6 do uchwały budżetowej pod nazwą Dotacje celowe dla podmiotów zaliczanych i niezaliczanych do sektora finansów publicznych w 2023 roku. Paragraf trzeci. Dokonuje się zmian w załączniku dochody i wydatki związane z realizacją zadań realizowanych w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w 2023 roku zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 9 do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody i wydatki związane z realizacją zadań realizowanych w drodze umów lub porozumień między jednostkami sektoru i między jednostkami samorządu terytorialnego w 2023 roku. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. <clears throat> Zmiany w planie dochodów polegają na zmianie w dziale 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska, schroniska dla zwierząt, gdzie zmniejsza się plan dochodów o kwotę 3600 w związku z zakończeniem zadań, <coughs> przepraszam, realizacji zadania Mazowieckiego Programu Wsparcia Zapobiegania Bezdomności Zwierząt Mazowsze dla Zwierząt. Po stronie wydatków zmiany następują w dziale Transport i łączność, drogi publiczne powiatowe, gdzie zwiększa się wydatki majątkowe przeznaczone na dotacje dla Starostwa Powiatowego w Sochaczewie w kwocie 6165 zł 72 grosze na wykonanie zadania rozbudowa drogi powiatowej nr 3805W Brochów-Strojec w miejscowości Brochów. W dziale Drogi publiczne gminne zmniejsza się plan wydatków na zakup materiałów i wyposażenia o 3000, zakup usług remontowych 1200 oraz zakup usług pozostałych 5000. W dziale Gospodarka mieszkaniowa zwiększa się plan wydatków na zakup usług pozostałych o 19 tysięcy oraz zmniejsza na koszty postępowania sądowego i prokuratorskiego o kwotę 3420 zł 33 grosze. W dziale Administracja publiczna zmniejsza się plan wydatków bieżących na zakup energii o kwotę 6165 zł 72 grosze.
W dziale Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa Ochotnicze Straże Pożarne zmniejsza się wydatki na różne wydatki na rzecz osób fizycznych o 3000, zakup materiałów 1000 zł, zakup usług remontowych 4000, różne opłaty i składki o 1200. Zwiększa się plan wydatków na zakup usług pozostałych o kwotę 10 358 zł 29 groszy. Ponadto zwiększa się wydatki majątkowe o łączną kwotę 3330 zł z przeznaczeniem na dotację celową na dofinansowanie zadań zakup sprzętu i wyposażenia służącego do prowadzenia akcji ratowniczych i usuwania <clears throat> skutków zagrożeń na potrzeby OSP w Wólce Smolanej w kwocie 1650 oraz na takie same zadanie dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Kleciewicach w kwocie 1680 zł. W dziale Oświata i wychowanie szkoły podstawowe zmniejsza się wydatki bieżące o łączną kwotę 13 977 zł 96 groszy, w tym na wynagrodzenia bezosobowe oraz zakup materiałów i wyposażenie. W rozdziale przedszkola zwiększa się plan wydatków z przeznaczeniem na zakup usług przez jednostki samorządu terytorialnego od innych jednostek samorządu terytorialnego, czyli za pobyt naszych dzieci w przedszkolach w innych samorządach o 17 tysięcy oraz w rozdziale pozostała działalność dokonuje się zwiększenia wydatków przeznaczonych na zmniejszenia wydatków przeznaczonych na zakup usług pozostałych o kwotę 10 290 zł. W dziale Gospodarka komunalna i ochrona środowiska zmniejsza się plan wydatków na zakup usług pozostałych o kwotę 7200 w rozdziale Schroniska dla zwierząt. To wszystkie zmiany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Bardzo proszę, przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddanych głosów 14, za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 3b. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie pomocy finansowej dla powiatu sochaczewskiego. Bardzo proszę o przedstawienie uchwały przez panią skarbnik Annę Wawrzyk.
Uchwała Rady Gminy Brochów w sprawie uchylenia uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu sochaczewskiego. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Uchyla się uchwałę nr 62/347/2023 Rady Gminy Brochów z dnia 27 stycznia 2023 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu sochaczewskiego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Pomoc finansowa w formie dotacji celowej dla powiatu sochaczewskiego miała być przeznaczona na realizację zadania pod nazwą zakup nowego samochodu na potrzeby warsztatów terapii zajęciowej. Powiat sochaczewski poinformował, że rzeczowa realizacja nastąpi w 2024 roku, prosząc jednocześnie o przesunięcie udzielanej pomocy na rok 2024. Mając na uwadze powyższe, podjęcie niniejszej uchwały jest zasadne. Proszę Państwa, to dotyczy tej zmiany, którą robiliśmy na poprzedniej sesji, to jest zdjęcie tych 5000, a tu jest w ramach uzupełnienia, żeby już taki porządek, że tą uchwałę uchylamy, ponieważ ona nie jest przedmiotowa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie widzę pytań. Przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 14, za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Drodzy Państwo, przechodzimy do punktu czwartego. Ogłaszam zamknięcie obrad sesji. Dziękuję.